W poniższym materiale fikcyjne postacie spożywają napoje procentowe. Autor kanału pragnie przypomnieć, że alkohol w Polsce jest dozwolony od lat osiemnastu. Jak nie macie tylu, to nie wiem, idźcie sobie, kupcie jakieś normalne picie. Nie wiem, czajkole green najlepiej. A ja witam wszystkich cieplutko i z racji, że dziś wypada Międzynarodowy Dzień Świeżego... Nie to debilu niżej. Z racji, że dziś wypada Międzynarodowy Dzień Piwa i Piwowara, przedstawię wam dzisiaj trzy anime typu piwo. <laughs> Zanim zaczniemy, mam dla was ciekawostkę. Czy widzieliście, że w Japonii alkohol można pić od dwudziestego roku życia? No to teraz już wiecie. Jak to powiedział słynny fizyk Albert Einstein, piwo. Jak nie wierzycie, to znajdźcie mi człowieka, który nigdy tego nie powiedział. Takunomi to w sumie pierwsze, co wyskakuje, jak wpiszecie sobie w Google anime about beer. Ja obejrzałem dosłownie dzisiaj pierwsze dwa odcinki tego na potrzeby tego filmu i w sumie no... To jest o tym, że główna bohaterka wprowadza się do domu, gdzie mieszka kilka innych dziewczyn. No i okazuje się, że one lubią pić piwo i tutaj mega plot twist, protagonistka też lubi. Tak więc anime opowiada o tym, że dziewczyny piją piwo, ale czasem robią też inne rzeczy, jak na przykład jedzą albo chodzą do pracy. Ale jednak przez większość czasu piją piwo, no, czasem też inny alkohol. Myślę, że może być trochę nudne, ale jak chcecie zobaczyć tajemną sztukę lania piwa, żeby wyglądało jak w reklamie, albo po prostu lubicie patrzeć na bohaterki wznoszące toast, to to jest ta bajka. Nie jest jakaś długa, zwłaszcza że ma odcinki po dwanaście minut, więc chyba do przeżycia. Smocza pilotka Hisone. To sobie możecie w ogóle na Netflixie obejrzeć. Anime jest o tym, że główna bohaterka dołącza do sił obrony powietrznej, gdzie odkrywa, że te wszystkie samoloty wojskowe to tak naprawdę zakamuflowane smoki. No i ona ma pilotować jednego z nich. Gdzie w tej serii piwo? Ano jest ono takim spoko elementem integracji między Hisone a innymi pilotkami. Bo wiadomo, one się tam trochę kłócą, mają różne podejścia. No zrozumiałe, robota ciężka to i psycha może czasem siadać niektórym ludziom. Ale jak trzeba wzmocnić swoje więzi, to wystarczy pójść ze współpracownikami na piwo i po prostu lepiej się poznać. Wydaje mi się, że w tej serii picie piwa jest pokazane tak w granicach dobrego rozsądku, a poza tym relacje między bohaterami i sama fabuła są całkiem ciekawe, także polecam sobie obejrzeć. Kobayashi i Smokojówka. Także, także coś bardziej znanego tym razem, ale może jest ktoś, kto nie kojarzy. Ta seria jest komedią, która opowiada o zwykłej dwudziestopięcioletniej dziewczynie Kobayashi i jej pokojówce, która tak naprawdę jest smokiem. Gdzieś miał być odcinek o piwie, a będzie odcinek o smokach. Mniejsza o to, one sobie tam mają różne przygody, ale w tym anime mamy też klasyczny przykład, jak nie powinno się zachowywać po alkoholu.
Bo o ile Kobayashi jest spokojną, ogarniętą dziewczyną, która gdzieś tam sobie pracuje w I T i no po prostu sobie żyje i nikomu nie wadzi, o tyle jak pójdzie z kolegą po pracy na piwo, to robi się strasznie upierdliwa, jak ten komar, który ci w nocy bzyczy nad uchem i musisz chować się pod kołdrę. No i gdy się napije, to razem ze swoim kolegą zmieniają się w takich największych, typowych nerdów otaczków, co się czepiają tej pokojówki, jaki outfit powinna nosić i tak dalej, i tak dalej. No i tutaj to jest ukazane jako element komediowy, ale to już jest abuse, nie róbcie tak w realu. Ale tak czy siak Kobayashi całkiem przyjemna komedia. Jeśli podobał wam się odcinek, napiszcie w komentarzu piwo. Na koniec zaprosiłem jeszcze gościa specjalnego, konkretnie Xardasa z Gothica, który ma wam coś ważnego do przekazania.
Witam serdecznie. Mam wam coś ważnego do przekazania. Piwo.